Taka wiara w szczególny sposób sprowadza Jezusa do twojego kryzysu, do twojego ognistego pieca, jakkolwiek go nazwiesz. Torturowany w tym więzieniu, ale każdej nocy przychodził do niego Jezus. Umacniał go w tym więzieniu do wyznawania wiary w Niego do końca. Finalizacją tego była scena egzekucji w środku wioski, dokonywana przez ISIS. Wpierw próbowano tego człowieka ukamienować. Nie udało się to. Następnie oblano go osiemdziesięcioma litrami nafty. Trzykrotnie próbowano go spalić. Ogień nie tknął nawet jego ubrania, co spowodowało panikę i lęk. ISIS się rozpieszło, uciekło z tego miejsca. I wywiad z tym człowiekiem, i ludzie z wioski, którzy potwierdzali to wszystko.